Właśnie siedzę sobie z herbatą. Dostałam taki ładny kubek, no nie zgadniecie skąd. Tak, ze Szwecji, jeżeli kogoś by interesowało. Czekajcie, odwrócę. Niezwykle dużo informacji o łosiach. Składam film, który zaraz zobaczycie i niestety muszę stwierdzić, że jest on dosyć chaotyczny.
Hej. Dwa dni temu zaczęłam nagrywać ten właśnie film. Teraz jestem w zupełnie innym miejscu. Teraz wieje. W jakich ja warunkach muszę pracować? Żartuję. W całkiem ładnych. I chociaż tamten film nie wyszedł, może tutaj coś teraz wstawię? Zobaczcie, ktoś sobie tutaj mieszka. A to jego ogródek. No, całkiem, całkiem. Cytryny nadal się trzymają. Myślę, że jeszcze trochę to potrwa. Tutaj mają ich naprawdę dużo. No, chyba nie zrywają. Natomiast z tej strony całkiem dziwne drzewo. Co to ma być? A to mój chodnik. Świetny, wiem. Całkiem spore. Jak oni coś tam widzą przez te okna. Korki, korki, wszędzie korki, hałas. Czyli po prostu poranek na Malcie, jest godzina e, dziewiąta. Patrzę, żeby coś mnie nie przejechało. Myślę, że wypowiem się dłużej, jak już będę gdzieś, e, gdzie jest po prostu ciszej. Że poodpowiadam Wam dzisiaj na jakieś pytania, może bardziej poruszę jakieś tematy, e, które jakoś tam przekładałam czy coś, no bo trochę się działo, ale dzisiaj tak na spokojnie i może zaczniemy od tych balkonów.
Balkony te nazywają się Galleria i występują nie tylko w Valletcie. Wiele ludzi, turystów chodzi mi, jedzie do Valletty, żeby je zobaczyć, sfotografować, ale te balkony są właściwie w wielu miejscach, po prostu w Valletcie są na każdym kroku. Dzisiaj pokazuję Wam przykłady z Gziry i ze Slimy, więc stanowczo to nie jest tak, że one są tylko w Valletcie. I kiedyś uważano, że zielone są takie, wiecie, masz zielony balkon, jesteś wysoko postawioną osobą. A teraz to już te kolory się zmieniają, każdy chce mieć właściwie jakiś inny, jaki mu się podoba, jemu. Na Maltę zawitały one pod koniec siedemnastego wieku, czyli panował wtedy barok, tak? Przepych. Na początku tylko ci bogatsi Maltańczycy mogli sobie na coś takiego pozwolić, żeby ten balkon po prostu sobie tak dokleić do mieszkania. Ktoś mi kiedyś napisał, że mieszkał, nie pamiętam dokładnie w jakiej miejscowości, to było coś na północy i że nie było takich balkonów, bo one nie są w każdym mieście. Ale nawet jeżeli mamy powiedzmy Slimę, gdzie jest ich więcej, to stanowczo nie oznacza, że tam nie ma takich zwyczajnych balkonów, które my znamy, a już na pewno w takich nowych budynkach. Dajcie znać w komentarzu, jaki kolor balkonu wy byście sobie wybrali. Niektórzy też twierdzą, że balkony te przyszły z Afryki, od arabskich maszrabija, tutaj macie jak to się pisze. I takie balkony dla arabskich kobiet były kiedyś takim, wiecie, no, jedynym oknem na świat, gdzie po prostu te panie mogły sobie tam przebywać i podglądywać, co się dzieje, kiedy nie mogły wychodzić z domów. Szukając informacji w internecie na temat tych balkonów lub po prostu rozmawiając z ludźmi na Malcie, dostaję dosyć wręcz sprzeczne informacje. Myślę, że po prostu jeżeli ktoś by chciał więcej poczytać na ten temat, to zostawię link albo kilka linków w opisie i no sami zobaczcie.
Co tu tak wieje? Chciałam Wam po prostu powiedzieć dwie rzeczy. To, że przestałam się stresować wynikami albo w ogóle całą tą chorobą, nie spowodowało tego, że już mnie nic nie boli. No nie jest tak kolorowo. Nadal mnie boli, mam wrażenie, że z czasem coraz mniej, ale też mi mówili, że właśnie jeżeli to po prostu są skutki uboczne, to one będą z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc może powoli ustępować i mam wrażenie, że tak się dzieje, ale to nie jest tak, że ja sobie coś wmówiłam, że mnie to boli albo że stres to tylko i wyłącznie spowodował. Zauważyłam, że jak się stresuję albo jak jestem e, niewyspana czy coś takiego, to te bóle się nasilają. Ale to nie jest tak, że jak się nie stresuję, to ich w ogóle nie ma. Bo dużo było takich komentarzy, że zobaczysz, dostaniesz dobre wyniki i nagle wszystko jak ręką odjął, bo to pewnie jakieś nerwobóle, no, no nie. Swoją drogą pokażę Wam, bo e, tak powiedzmy dziesięć centymetrów od telefonu z drugiej strony są całkiem ładne kwiatki. Tak więc chwila przerwy na kwiatki. No nie wiem, coś mają w sobie. No na pewno to miasteczko ma swój urok, chociaż bardzo często jest tu bardzo dużo ludzi, szczególnie w sezonie, a w niedzielę to już w ogóle, bo tutaj wtedy jest targ rybny. Rybno wszystko, powiedziałabym, ale nazywa się targ rybny. No i tutaj wtedy to gdzieś zaparkować, a potem się przecisnąć, to tak średnio. No i w sezonie, jak mamy powiedzmy trzydzieści pięć stopni i są wszędzie te ryby wyłożone, to wyobraźcie sobie, jakie tutaj są zapachy.
A tutaj zawsze jak przechodzę, to jest jakiś hotel, taki no niewielki, ale jest. To po prostu zawsze robię takie, o, fajnie wymyślili z tymi drzwiami. Za mną palmy, ale ja nie o palmach, bo sprawa druga, którą chciałam poruszyć, to lecimy do Polski. I jak to oglądacie, to już tam jesteśmy. Jak patrzę na prognozy pogody, to jest takie, czy na pewno chcemy tam lecieć? Bo jeżeli teraz lecicie na Maltę, to dobry wybór. Piękna pogoda. Teraz mam bluzę e, zarzuconą tylko dlatego, żeby mieć wolną rękę. Ale powiem Wam, że naprawdę e, wiosna na Malcie, myślę, że to bardzo dobry pomysł. Bo jeszcze nie ma takich upałów, że aż się wszystkiego odechciewa, ale jednak słoneczko, bardzo przyjemnie. Tutaj dużo osób przychodzi robić sobie zdjęcia, bo po prostu dużą część tej zatoczki widać. A tam owy targ. Ale dzisiaj nie niedziela, więc na targu bardziej możemy kupić jakieś przekąski, jakieś pamiątki, ubranie też. Że tu się przeciskam. Planujemy coś zjeść, ale powiem Wam, że tak w porze lunchu ciężko tu coś znaleźć. Jeszcze więcej ludzi, w sumie wszędzie. Może makaron? A dosłownie wszędzie brak miejsc.
One eternity later.
Dobra, siedzimy. Nawet mają ogródek, więc całkiem fajnie. Jeżeli będziecie chcieli na Malcie zjeść rybę, to polecam Seabassa. A jest to okoń morski. Niezły. Mówiłam Wam, że lecimy do Polski, tak więc um, tak będziemy, będzie to wyjazd taki dosyć intensywny, bo będziemy w sumie w czterech miastach, także będziemy cały czas się przemieszczać. Ale fajnie, cieszę się, spotkamy się i z rodziną, i, i z naszymi znajomymi, i poodwiedzam też lekarzy, bo dawno nie było, prawda? No, planuję pójść do kardiologa. Może coś tam Wam nagram z Polski, może takiego vloga z całego tygodnia, zobaczymy. Ja planuję pójść do kardiologa, który właśnie w Gdyni tak jakby wskazał mi ścieżkę, gdzie w ogóle mam szukać. I też potem miałam z nim kontakt telefoniczny, gdzie rozmawialiśmy o moich wynikach, już nie tylko takich kardiologicznych, tylko jakie badania dalej mogłabym zrobić. No po prostu mega. I nie chciał za to żadnych pieniędzy, to było też niezręczne, bo poświęcił mi sporo czasu i nic w zamian nie miał.